Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Cino, witam was w kolejnym odcineczku z Loadout, tak jest. Znowu będziemy się naparzać, ostatnio, czekajcie, nie wiem, czy wam pokazywałem, ale zrobiłem lekkie modyfikacje walikonika. Możecie tutaj zobaczyć, jak wygląda nasz walikonik. Normalnie teraz będzie trochę masakryczny. Bierzemy walikonika i rozpierduchę. I lecimy. Lecimy walczyć. Szukanie meczu, dawaj. Czekajcie, drzewko rozwoju, zobaczymy, czy coś możemy sobie tutaj zrobić. W sumie to nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi. Lol. Dobra. Dawać meczyk szybko. Od razu walcz, nawet nie wiem, co za tryb, ale dobra. Przejmij młot. Serio? Lol. Tam jest nasz, tam jest... A, lol, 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 lol. Dobra, przeżyłem, lol. Skurczy byk, ledwo wlazłem do gry, już mnie zaczął nawalać. Nieładnie tak. Nieładnie tak. Nie. Chodźcie, idziemy im zabrać młot. Bierzemy aptekę i lecimy po ich młot. Nikogo nie ma? No, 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 wal, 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 dobra.
You have taken the hammer.
Uciekamy szybko. Chroń mnie! Dawaj, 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 ziomuś, ziomuś, chroń mnie! Lecimy!
The enemy has stolen the hammer.
Jak to ukradł nasz młot?
Your team needs to return the hammer. Successful hammer kill your hammer.
LOL!
Your team needs to return the hammer.
Zabiłem go młotem! What the fuck?
Your team needs to return the hammer. Successful hammer kill. Your hammer value. Your team needs to return the hammer.
Zabiłem go młotem, ja pierdykam. Ej, nie wierzę w to. Drugie zabójstwo młotem. What the hell?
Your team needs to return the hammer.
Mam 4-0. Ej, jo, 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 ludzie!
Your team needs to return.
Potrzebujemy nasz młot. Inaczej nie mogę nic zrobić, serio?
Your team needs to return the hammer.
No ja wiem, że musi wrócić, to kurczę.
Your team needs to return the hammer. Your team needs to return the hammer.
Ludzie, zabierzcie nasz młot, inaczej nic nie mogę zrobić. Halo.
Your team needs to return the hammer. Your team needs to return. Your team needs to return the hammer.
No ja nie mogę, jakieś śledzie.
Successful hammer kill. Your team needs to return the hammer.
Ciąg zabójstw, lol. Ej, dawać nasz młot.
You dropped the hammer. You have taken the hammer. Your team need. You dropped the hammer.
Dobra, ludzie, idę po nasz młot, bo widzę, że
Your team has taken the hammer. Your team has taken the hammer.
żaden z was się nie ruszy po niego. Rozwalił mnie, lol. Mam 5-1. Kurde, ale żal. Dobra, idziemy dalej. Trzeba szybko zabrać ten nasz...
The enemy has dropped the hammer. The enemy has stolen the hammer.
O, o, o. Serio? Kurde, nie w tą stronę w ogóle idę.
Your team has taken the hammer. Your team has taken the hammer. Your team has taken the hammer. The enemy has dropped the hammer. Your team has dropped the hammer. The opposing team's hammer has been returned. Your hammer has been returned.
Dobra, mamy młot.
The enemy has stolen the hammer.
Serio teraz? Czekajcie, musimy szybko się wrócić. Dobra.
You have been smashed by.
LOL, zabił mnie moim młotem, ale szmata, dawać go. LOL, szybko.
Ładnie skaczesz. Hyć!
You have lost. The enemy has captured the hammer.
Jak no kurczę, serio, ledwo wlazłem do gry. Whack-a-mole. Odblokowano osiągnięcie, nice. Dawaj. Cieniasy jesteście, byłem najlepszy z teamu, tak? Pokażcie, no, 6-2 miałem, lol. <sighs> Lol. Dobra. Dawać, dawać jakoś coś inne, bo odcinek w ogóle za krótki. <laughs> Ogólnie to mama siedzi w moim pokoju. Pozdrów moich widzów, mamo. No, super. Czekajcie, weźmiemy sobie dominację. Czy może szturm? Nie, dawać szturm weźmiemy. Dawać szturm. No weźcie. No, dawać. Nie, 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 tu szturm, szturm. Yo, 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 yo. Yo, tu. No, o, o. Are you fucking kidding me? No, dwie osoby, dawaj, dawaj, szturm, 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 szturm. No, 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 o, jest trzy, jest trzy. Co fuck? Taki fajny ziomek. Co fuck, go. No i jest pompa. My lifer. Co, lifer? Ja nie widziałem, co to napisał dokładnie. Ua, pewnie nas teraz znowu wywali z przeciwnikami. Jak zwykle. To jest po prostu masakryczne, że nas tak wywala. O, będzie jazda. No. Jeb, samobójstwo, lol. <laughs> To było mega teraz.
Control point activated.
Dobra, musimy odebrać. Lecimy. Teraz musimy obronić. Uj, to już przyjęliśmy. Nice.
We've lost a control point. The enemy has scored. They are now in the lead. New control point activated.
Dobra. Zabrali nam punkt kontrolny. O kurde, prawie mikrofon zjadłem. My teraz musimy ten tutaj obronić. Widzę, że tam ziomuś leci. Ej, yo, on tu został, serio? Pomoc w samobójstwie, dobra. Spoko.
LOL, wywaliło mnie. Ja pierdykam.
Control point has been captured. The score is now
Ale chyba mamy ten. Mamy, jest po 500, dobra. Lecimy do następnego punktu.
Control point activated.
Tam jest, dobra. Lecę. LOL, nawet nie zdążyłem nic zrobić. Od tylca mnie wziął. Masz fakena. No rozwalcie żeż go. Nie! Okej. <laughs> Samobójstwo popełniłem, lol, 4 sekundy. 12, 12, 12 minut rozgrywka, dawać szybko. Jest po 500.
Control point lost. The enemy has scored. They are now in the lead.
Kurde, ale żal.
New control point activated.
Dobra, gdzie oni są? Gdzie jest ten punkt kontrolny? W ogóle gdzie jest apteczka? Tam jest. Dobra, lecim. Serio go nie trafiłem. Ale go zabiłem jeszcze. Lol. Po 5. Ale no mogliby ten punkt kontrolny przejąć, no. Serio, znowu to przegramy.
Control point has been lost.
Patrz, jaki żal.
Only 5 captures remaining.
1500 do 500.
Control point activated.
To było szybkie wykończenie. Ogólnie to gdzie jestem? Aha, tam jest punkt kontrolny. Dobra, to lecę do niego. What the hell?
Control point captured.
Dobra, mamy go.
New control point activated.
LOL. Nie rozwaliłem go. Ale żal. Dobra, lecim. Jest 1500 do 1000. Dawaj, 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 lecę.
Captured a control point.
Jest, dobra, 1500 do 1500.
The score is now tied.
Zabiję cię, szmato.
New Control point activated.
Dobra. Mam dwóch. Co to jest? O, dobre. Weźmiemy sobie to. Lecimy teraz do następnego punktu.
Control point lost. The enemy has
LOL, fajnie, że to w ogóle damage'u nie ma. Jaki żal. Nie dziwię się, że niektórzy z nich nie potrafią grać. Znaczy nie potrafią grać.
point activated.
W sensie, że no wiecie. Że grają jak cioty.
Control point captured.
Dobra, mamy.
The score is now tied.
Dawać następny, następny, szybko, szybko, szybko. Dajcie następny. Ten akurat był easy.
Control point activated.
Dobra, mamy tutaj. LOL, rozwaliło mnie.
You have captured a control point.
Dobra, mamy punkt, mamy punkt. Rozwaliło mnie, ale mamy punkt.
You are in the lead.
Jest pompa. Lecimy teraz dalej. 2,5 tysiąca.
Control point.
<gasps> Do 2000, ale bym spadł, lol. LOL. Jak to co ostatnio tak gram? No gram. Lol, <laughs> hehe. A co mam nie grać? Gram w loadout, bo jest zarąbiste, no nie?
A control point has been captured. Two captures remain. New control point activated.
Przeżyję? LOL. LOL, jeszcze żyję. Wy mnie widzicie, jaki jestem swajczony? Apteka, szybko.
Dobra, zabiłem go. Ogólnie to znowu jestem spalony. LOL. Jebsko rozsadziło, ja pierdzielę. Ta gra jest naprawdę cudna. Tu rozwala wszystkich jak się da. Patrzcie, ten spalony leci. O lol.
Control point lost. The enemy has 3 captures remaining.
Zabiłem go. Lol, on mnie też. Albo nie, kto inny mnie zabił. Mam 13-11. Dawaj, trzeba inny punkt kontrolny. Dawaj, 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 lecimy. Jest 3000 do 2,5. Szybko lecimy, szybko. Dobra, mamy zabójstwo. Kolejne. No, bierzcie go.
Control point captured.
Kolejny punkt.
1 capture remains.
Skończy mi się naboje, lol.
New control point activated.
O lol. Ja zamiast iść do kolejnego punktu, zacząłem się z nim nawalać. To było trochę głupie. Ale dobra. <laughs> 17-12, o lol. I'm good. Dobra, lecimy.
You are victorious.
Yeah, wygraliśmy!
Captured.
Dlaczego on najbardziej wartościowy? Ja byłem najbardziej wartościowy. Patrzcie, miałem 17-12. Ale miałem 7 przejęć, no. Lol. Ja miałem tylko 4. <laughs> Bitches, I am the best. <laughs> Jaki gnój. Dobra, myślę, że to w tym odcinku to na tyle. Jeżeli chcecie zagrać, to oczywiście piszcie. Gra jest naprawdę mega, polecam. I aha, no to jest na Steamie. Jak mogliście już zauważyć, jest darmowa, tak więc grajcie ile wlezie. A ja się z wami już żegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć!